Hej, tu Anka, witam się z Wami serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wielki dzień dla moich kwiatków. Podlewamy. Troszeczkę tych kwiatków mam. Tam jest jeden regał. Tutaj teraz stoicie na drugim. No plus kuchnia, wszystkie pokoje. Tak więc no, tak podlewanie kwiatków zajmuje mi około dobrych 30 minut, nie? Ale jest godzina 7, mamy wtorek, 15 października, więc ogarnę sobie te kwiatki. No i muszę się zastanowić, co tam Wam dzisiaj jeszcze dograć do tego vloga, ale myślę, że po prostu pokażę Wam takie zakupy ubraniowe. No dobra, czas na śniadanko. Już się troszeczkę ogarnęłam, jak widzicie. Bułeczka z Lidla, moja ulubiona, z makiem taka. Sałatka, papryka konserwowa. No to lecimy. Mam nadzieję, że Wam za bardzo nie szeleszczę. Oj, co tam u Was słychać, co? Jak Wam leci ten tydzień? Się zrobiło szaro, buro i ponuro, przynajmniej tutaj u nas w Krakowie. Tak jakoś aż się nie chce wstawać, a wiecie, ja muszę wstać o 6:00, zebrać, ogarnąć dzieciaki. Mąż dzisiaj wziął córkę do żłobka, no ja z synem poszłam do przedszkola. Rano zimno, trochę ma dzisiaj padać, no zobaczymy, co to będzie z tej pogody. Czy mężowi się uda jeszcze córkę odebrać z tego żłobka, czy ja będę musiała iść. Zresztą ona mi coś w nocy trochę kaszlała. Po prostu ech. No ale nic nie poradzimy na tą naszą piękną polską jesień. O, wiecie, ja dopiero co wróciłam ze szpitala. Miałam taki planowany zabieg i w sumie nie było mnie w pracy 3 tygodnie. Miałam L4. No i co? I teraz młoda mi zachoruje. I kurde, po prostu, no wiecie, mam spore zaległości. Muszę wszystko nadrobić. Tak. No, nie uśmiecha mi się to jej chorowanie za bardzo. No chyba nie, no nie mam na to wpływu, nie? Muszę pójść dzisiaj po witaminę C, bo się nam już skończyła. Taką w kropelkach. No nie wiem, czy jakieś tam syropy na wzmocnienie. Używacie czegoś, bo ja w sumie kurczę nic takiego nie mam i nigdy nie używałam. Myślę, to raczej z tych mało chorujących. Najstarsza zresztą też w sumie, tylko że ona była żłobkowa od kiedy miała pół roku, bo też jeszcze takie czasy były, gdzie macierzyński trwał pół roku, a nie rok tak jak teraz, więc trzeba sobie było jakoś radzić.
No i nie było home office'ów, nie? Teraz to jest light. Ja pracuję cały czas z domu. Normalnie na etacie. No jednak cały czas z domu i to jest mega wygodne. Mega. No wiecie, ktoś choruje, czy nawet ja jestem lekko przeziębiona, to nie muszę się spinać i po prostu siedzę i robię dopiero jak mnie kładzie do łóżka, to biorę zwolnienie i to też, wiecie, no nie tydzień, tak, tylko 2-3 dni i jak tylko jestem w stanie pracować, to pracuję. Jak się jeździło do biura, nawet przynajmniej u mnie, nie? Nawet jak się miało lekki katar czy kaszel, to wyganiali. Strach było kaszlnąć, nie? <laughs> No. Tak to wyglądało, więc teraz jestem zadowolona. Przynajmniej nie ma tylu zaległości, nie? Jak się pracuje na bieżąco. Dobra, idę po jeszcze szyneczkę, bo mi się skończyła. I sobie to poodkładamy. Coś mi się kurde nie widzi do tego ta papryka. Chciałabym pomidora, ale mi się skończyły. Znowu zakupy. Byłam wczoraj w Lidlu. Kupiłam sobie jakąś taką szynkę. Niby 100 gramów produktu wyprodukowano ze 125 gramów szynki wieprzowej, więc no teoretycznie mięso, a nie jakieś, wiecie. W dzisiejszych czasach chyba niczego nie można być pewnym, nie? Tak. Aj Boże, jeszcze się trzeba do tego dostać. To nie jest wszystko takie proste. Niby, wiecie, jest to takie wyciągnięcia, to cudo, ale no nie idzie. <laughs> Bez noża ani rusz. Ale mam. Nie przeszkadza mi, bo mam taki pojemniczek, chyba z Pepco. Sobie wszystko chowam, zamykam i mi to nie schnie, więc nie musi być tym jakoś super otwierane. Dobra, papryczka. No, mąż zakręcał słoik, a go nie ma. O, udało się, dobra. Nie jest najgorzej. Dobra, jak otworzyłam, to mi ładnie pachnie, więc jednak papryczka siądzie na kanapeczkę. No dobra, więc tak, siadłam sobie zjeść. Tutaj mam śniadanko. I oczywiście nie jem sama, nie? No, tak, sępidełko już przeszło. Macie zwierzęta? No tutaj u mnie to tak właśnie wygląda. A jeżeli słyszycie takie tup, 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 to mój pies. Chociaż on to akurat już jest po śniadanku i ona mało sępi. To jest największy sęp. Największy sęp, nie? Dobra, no to jem. Muszę iść do pracy. Pa. Wracam do Was z malutkim haulem zakupowym. Chcę Wam pokazać, co kupiłam. Niestety wydało się, kupiłam na tym przeglądzie rzeczy na Halloween, no ale no wiecie, jak to jest, no.
<laughs> Niby poszłam po nic, a no jak zwykle wróciłam z czymś. Ale nie mam tego dużo. Więc tak, jeżeli chodzi o Halloween, to mam ten taki świecznik na tea lighty w kształcie dynki z Sinsaya. On kosztował, proszę Was, 18 zł. Sinsaya nie było na przeglądzie, ale ja się uczciwie przyznam, ja go sobie zamówiłam do domu razem z innymi rzeczami, chociażby na przykład z tym dresikiem. Ja Wam to wszystko pokażę w haulu. To znaczy zrobimy, mierzymy w domu po prostu. Pudło było olbrzymie, już część rzeczy zresztą oddałam, bo już tak nie pomyślałam, że będę nagrywać. Później dopiero wpadłam na pomysł, że będę <laughs> jednak nagrywać. No tak więc, co się uchowało, to są po prostu te rzeczy, które ze mną zostają. Tak więc no w sumie chyba no tak najlepiej, nie? Od razu też częściej z nich chodziłam, więc już no mogę coś o nich powiedzieć. A wracając do tematu, więc taka fajna dynka. Do niej dokupiłam sobie w Biedronce, ale zabijcie mnie, nie wiem po ile. Takie, no, tea lighty, nie? Waniliowe. No tak, nawet jest napisane sweet vanilla. Nie kosztują jakoś nie wiadomo ile, jest ich tu 12 razy 2, 24 sztuki. Także to w TK Maxie w sumie moja córka sobie upatrzyła taką świecę zapachową. Zapach nie dla mnie. Jest taki mocny, jest duszący, no ale widzicie, córa używa, zadowolona. No to w sumie jej świeczka, w związku z czym już niech sobie ma. Cena to 29,90. Nie wiem, ile normalnie chodzą świece tej firmy, ale one są naprawdę bardzo super. Te z DW. W związku z czym je polecam. Ja też mam jakąś taką już dawniej kupioną i no po prostu bardzo ładnie pachnie, więc jest warta swojej ceny. W Pepco nie mogłam się powstrzymać. Nie mogłam. Więc tak, i piękny kubeczek. O, można go też dawać do mikrofali. Jeżeli dobrze pamiętam, to on kosztował 8 zł. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o zakupy takie stricte gadżetowe, więc nie jest źle. Nie jest źle. Mogło być gorzej. <laughs> Mogło być zdecydowanie gorzej. Te poduszki, kurczę, mnie kusiły. Gdyby ono kosztowało na przykład 4 dychy, a nie 6. No, no tak. Ale w sumie wiecie, jesteśmy w trendach, mamy pomarańczowe poduchy z H&M-u, więc nie jest źle. Można powiedzieć, że dom jest przystrojony na Halloween. No, powiedzmy, taki wiecie, w jesiennych kolorach. Byłam w Kulu, tak, no ale to wiecie. No i byłam w Primanim. I też jest z tego filmik. I tak. To są te jeansy z Pula. Tutaj ładnie widać kolor, bo tam po prostu był dramat. Ja Wam to wszystko zmierzę w domu, żebyście widziały, jak to wygląda. Tylko no po prostu zmierzymy wtedy Sinsaya. Mam też H&M. No. Plus to, co teraz kupiłam. Nie będziemy tego komentować, nie? Pracuję z domu, nie potrzebuję tylu ciuchów. No ale z drugiej strony właśnie zaczęłam ten kanał, żeby mieć pretekst. No bo tak, do szkoły z dzieciakami, to znaczy do przedszkola, które jest obok szkoły, to mam 5 minut drogi. Do żłobka mam 15, do sklepu, no wiecie, jeszcze jak było ciepło, no to plac zabaw, no to przynajmniej był powód, żeby się jakoś tam ładniej ubrać. No a w tej chwili, no, siedzę w dresie. Więc większość rzeczy i tak to są rzeczy takie typowo dresowe. No ale jednak będę mogła Wam pokazać coś fajnego, modowego, wiecie. Też ta kurteczka i to jest moja pierwsza taka misiowa kurteczka. Ona jest naprawdę super. I tutaj widać rzeczywiście, jaki to ma kolor. Więc też to sobie później zmierzymy. Idzie dalej na kubkę. A, miałam Wam powiedzieć, jaki ma skład, widzicie? Zapomniałam. 100% poliester, podszewka, a, ściągacze, poliester i elastan. Okej, dobra. No, powiedzmy, że po prostu poliester. Ale patrzcie, tutaj też ma takie fajne przeszycia skórkowe. Bardzo fajne. Taka, wiecie, no dla mnie bardzo też twarzowy ten brązik jest. No tak mi się przynajmniej wydaje. Co myślicie? No tak jak mówię, zmierzę ją Wam. Film się pewnie zmierzenia pojawi koło niedzieli. A ten powinien wskoczyć. Dzisiaj mamy wtorek. To pewnie wskoczy. Jak mi się uda wieczorem to ogarnąć, to jutro, a jak nie, no to wskoczy w czwartek. Ale mam nadzieję, że jutro. I teraz tak, polecimy z taką, no, z tymi takimi wszystkimi drobnymi rzeczami w Primarku, które warto kupić, jak już tam jesteśmy. Wzięłam sobie 5 par rajstop, takich cieniutkich w kolorze sand. Bo ja jestem normalnie taka raczej blada. LK, no mam nadzieję, że będą dobre. I za 6 par dałam 26 zł. W związku z czym myślę, że całkiem, całkiem nieźle. Będziemy testować, zobaczymy.
No oczywiście jak byłam, to nie mogłam nie wziąć skarpetek. I tak, tutaj mamy 5 par takich dłuższych. Takie wiecie, brązy, beże, więc no jak najbardziej na ten sezon do wszystkiego. Rozmiar 35-38. O, nie ma tu ceny. A ja już wyrzuciłam paragon. 4 euro, więc coś koło 17 zł. Tak, mniej więcej bym strzelała. To jest to. I tutaj w bardzo podobnych kolorach. Takie ciutkę wyższe, bo wiecie, ja mam te samby. Podobno super wygodne buty, które mnie tak obcierają powyżej pięt, że aż do krwi. W związku z czym nie mogę nosić do nich takich zwykłych stopek, bo jak mam wyższe skarpetki, to jest wszystko ok, ale do niższych, takich nadpięte, to no nie, bo nie jestem w stanie w nich chodzić, po prostu, bo mnie zżerają. Tak więc wzięłam sobie 7 par takich skarpetek i te 7 par kosztowało 20 zł. Tu jest 5 par, a tu jest 7 par za 17 zł. I tutaj niestety mamy 73% poliester, 24% bawełna. No wiecie, no nie spodziewałam się w tej cenie niczego lepszego. Zobaczmy tutaj, czy tutaj mamy skład. Okej, trzeba było brać te. Te mają 71% bawełny, 25% poliestru i 4% elastanu. No to te będą super, te dłuższe. Muszę zacząć, wiecie, zwracać większą uwagę na składy w tych sklepach, bo czuję się lekko zrobiona w balona. I tak. O, mam paragon, czyli jednak mogę Wam powiedzieć dokładnie, ile te skarpetki kosztowały. Dobra. Te gładkie stópki 17. Aha, okej. Czyli jedne i drugie były po 17 zł. Jedne i drugie po 17 zł. Dobra, i teraz tak. Córce wzięłam taką na zaś na 98, czyli tak wiosna, może nawet przyszła jesień, zobaczymy. Taką bluzeczkę z Barbie. Kurczę, jest wymięta, nie widać, jak to wygląda. No całkiem taka ładna, ona nie jest czarna. To jest dokładnie taki kolor, jak tutaj widzicie, czyli taki no jakby sprany czarny, ciemnoszary grafit. I ona była przeceniona z 34 zł na 17, więc całkiem fajnie. I wzięłam jej jeszcze w rozmiarze 98, ale te leginsy akurat się wydają dobre na nią. I one są, uwaga, za 7,50 za parę. No, więc wzięłam całe dwie. Mam nawet metkę, mam cenę. Tu. 7,50 za parę. I to są takie czarniutkie.
I wzięłam drugą taką parę w kolorze szarym. Więc jeżeli macie gdzieś Primarka i macie małe dzieci, to leginsy tam są naprawdę super cena. Wiecie, byłam teraz na ciuchach i były leginsy, no niby z Nexta, ale już wiecie, sfatygowane i po 8. No, tak więc no jednak trzeba pochodzić, popatrzeć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zakupy. Ale mam coś jeszcze. No. Tak. No, jaram się po prostu, bo udało mi się go dorwać. Ej, a teraz już są podobno niedostępne. Ja się pytałam w Douglasie, teraz jak ostatnio byłam, o co chodzi, dlaczego ich już nie ma. To mi pani powiedziała, że tam był jakiś produkt, w sumie tutaj w tym wciąż jest, który jest niedopuszczony na terenie Unii Europejskiej i oni go po prostu musieli zdjąć, w związku z czym on nigdzie już nie będzie dostępny, no chyba że ktoś sobie kupił i wystawia na Allegro albo na Vinted. I oni albo wydadzą nową wersję, albo po prostu będą wyciągać te produkty, to znaczy ten jeden produkt z każdego kalendarza i zastąpią go czymś innym, więc no nie wiem, zobaczymy, w każdym razie mają być dalej dostępne. Wiecie, no mam na niego straszną ochotę i nie wiem, otwierać go teraz, czy czekamy na vlogmasy. Tak wiecie, zgrywa mi się kolorystycznie z tym kubeczkiem świątecznym. Dajcie znać, czy chcecie go zobaczyć teraz, czy czekamy. Ja bym go otworzyła, szczerze mówiąc. Ale dajcie znać, wiecie, no. Jeszcze chciałam Wam pokazać ten pierwszy ciuchland, na którym byłam. Tam nie kupiłam dużo rzeczy. Ostatnio mam problem ze znalezieniem czegoś na ciuchlandzie, nie wiem, o co chodzi. No ale tak. Najstarszej wzięłam taką zieloną koszulę. To jest Missguided, rozmiar 38. Jest taka troszeczkę zmechacona już, ale w sumie bez tragedii ja za nią dałam coś koło 7 zł, a 6,50 jakoś tak. No, było na wagę, więc no wiecie, w ferworze zakupów nie wiem, ile dokładnie za nią zapłaciłam. Ona już ją mierzyła i coś tutaj z nią jest nie tak, ona się tak jakby schodzi w dół. No nie wiem, zmierzymy ją, w następnym mierzymy i zobaczymy, jak to wygląda. No ja w nią spokojnie powinnam wejść. Mam nadzieję. W sobie wzięłam takie leginsy z ekoskórki. To jest taki, no, chyba najprościej burgund. Taki wiecie, brąz ze śliwką. Coś w tym stylu. Bardzo ładny kolor z Calcedonii.
Doczytałam, że jest to rozmiar M, więc powinny być na mnie dobre. Zobaczymy, czy się wcisnę. Wszystko wyjdzie. Namierzymy. Jak ich nie będzie, to znaczy się, że się nie zmieściłam. Ale mam nadzieję, że jednak wejdę. Dla najmłodszej wzięłam taką sukieneczkę świąteczną, trochę w stylu barokowym, taka bardzo mocno strojna. Tutaj na górze jest welur. Ona jest z firmy United Colors of Benetton i jest w rozmiarze 92. Zobaczymy, czy mi wyrośnie do świąt z tego, czy nie. No jak wyrośnie, to najwyżej zostawię na Vinted, ale mam jednak nadzieję, że się w nią zmieści. I ona kosztowała mnie całe 6 zł, więc wzięłam. I za 6 zł również dla mojego syna taki, wiecie, zwykły t-shirt z F&F. No, on jest jak nówka. Czarniutki, wiecie, tu się nic nie dzieje. No jest wymięty, bo jest dopiero z prania, tylko wzięłam, powiesiłam na wieszak i wrzuciłam do szafy. Prasujecie od razu rzeczy po praniu, czy dopiero jak macie zamiar je założyć? Ze mną to różnie bywa. Ja wiem, że najpierw powinnam sobie wyprasować, mieć gotowe, ale no, życie swoje, nie? <laughs> Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli podobają się Wam moje filmy i chcecie mnie dalej oglądać, to zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka. Bardzo mile widziane wszelkie komentarze, co myślicie. Ja zawsze Wam odpiszę. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa!